Cześć, witam bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj chcę się z Wami podzielić kilkoma pomysłami, jak możemy wygrać z grzechem. Zapraszam. Mam takie wrażenie, że czasami jest tak, że kiedy opowiadamy o katolicyzmie, mówiąc o tym, że Bóg jest dobry, miłosierny, łaskawy, zawsze na nas czeka, jest hojny w przebaczaniu, to, chociaż jest to wszystko prawda, zapominamy o tym, że w tym biegunie jest też druga strona relacji, czyli człowiek. Człowiek, który ma walczyć z grzechem, kształtować swój charakter, formować się, walczyć z pokusami, walczyć ze słabościami, no jednym słowem kształtować siebie na tyle, żeby wybierać dobro, żeby wybierać wolę Bożą, żeby się siebie zapierać i żeby iść za wskazaniami, które Pan Bóg mu zostawia. Że jakoś tak czasami brakuje nam balansu, być może się mylę, nie wiem, czy wy macie takie wrażenie, ale że brakuje nam tego balansu i zatrzymujemy się tylko na tej pierwszej e, stronie, na tej pierwszej rzeczywistości, czyli Pan Bóg się wszystkim zajmie, Pan Bóg wszystko zrozumie, Pan Bóg na ciebie czeka. I uwaga, to jest prawda i Bóg taki jest, ale nie możemy zaniedbywać tego, że my też tu jesteśmy i mamy wpływ na swoje życie, na swoje postępowanie, na bardzo wiele czynności, które podejmujemy. I dzisiaj trochę o tym, czyli o tym, co możemy zrobić, żeby nie ulec pokusie. Oczywiście to nie jest katalog zamknięty, to jest kilka moich propozycji. Wy możecie mieć swoje, ja chętnie się o nich dowiem, chętnie o nich poczytam i mam nadzieję, że w ten sposób wszyscy pomożemy sobie wybierać dobro, wybierać wolę Bożą, wybierać współpracę z łaską, bo to prowadzi nas do szczęścia i tu na ziemi, i przede wszystkim po drugiej stronie. Więc pierwsza rzecz to jest to, że warto się zastanowić nad tym, jakie jest źródło naszych grzechów, to znaczy skąd one się biorą. Co jest takiego w naszym sercu, co jest takiego w naszej codzienności, co jest takiego w nas, że takim, a nie innym grzechom ulegamy, że takie, a nie inne pokusy na nas działają. Skąd to się bierze? Żeby to poznać, to trzeba poświęcić trochę czasu i modlitwy i dać przestrzeń do tego, żeby zrozumieć, co nami powoduje, że wybieramy zło. Ale prawda jest taka, że jeśli odnajdziemy źródło, to będzie nam łatwiej walczyć ze skutkami, bo potrafimy się zafiksować tylko na jakiejś konkretnej czynności i, i tak ją powtarzamy i jesteśmy sfrustrowani i już nam się wydaje, że te spowiedzi są bez sensu, a zapominamy o tym, żeby pomyśleć, skąd to się wzięło, dlaczego ja tak robię, dlaczego znowu zrobiłem to czy tamto. Także szukanie źródła jest pierwszym krokiem do tego, żeby rozprawić się z grzechem. Druga bardzo ważna sprawa to jest jakość naszej modlitwy.
Ile razy rezygnujemy, odpuszczamy, jesteśmy bylejacy, tyle razy będzie nam łatwiej ulegać pokusie. Podstawą wybierania dobra jest nasza relacja z Bogiem, jest nasza łączność z Nim. Jeżeli zaniedbujemy ten fundament, to dużo łatwiej będzie nam po pierwsze nie usłyszeć tego, co jest dobre i wybrać zło, a po drugie nawet nie zauważyć, jak łatwo ulegamy pokusom. Kolejna rzecz to jest życie sakramentalne, czyli regularne korzystanie z sakramentów, regularne też słuchanie Słowa Bożego, karmienie się tym, co Bóg chce nam przekazywać, bo to nam daje siłę do tego, żeby iść Jego drogą, a nie tą drogą, która nie jest właściwa, żeby nie chodzić swoimi ścieżkami. Na pewno Was nie zdziwi rzecz następna, czyli to, że my mamy wpływ na to, czym się karmimy, czyli kim się otaczamy, czego słuchamy, co oglądamy, na co poświęcamy swój czas. I jeżeli karmimy się czymś, co będzie nas jakoś zniewalało, co będzie nas zmiękczało duchowo, no to siłą rzeczy dużo łatwiej będzie nam wybierać rzeczy złe, bo nawet nie będziemy świadomi tego tak w pełni, że już przesiąkliśmy jakąś negatywną rzeczywistością. I potem się obudzimy dopiero, kiedy zobaczymy skutki grzechów i się zdziwimy, jak to się stało, jak do tego doszło. I tak trochę bezradnie wtedy patrzymy i mówimy, nie wiemy, skąd to się bierze. Dlatego warto się skoncentrować na tym, jak wygląda nasza codzienność. Co czytamy, co oglądamy, czego słuchamy, z kim się zadajemy. Właśnie co do relacji, to piękne jest też to, jeśli mamy relacje z osobami, które są w stanie pokazywać nam prawdę o nas, które są w stanie zatrzymywać jakoś też nasze grzechy, czyli mówić nam, zobacz, ale czemu ty to robisz? To nikomu nie służy, nie mów tak, nie obgaduj kogoś, nie krytykuj, czy cokolwiek innego, którzy potrafią nam pokazać prawdę i jakoś wspomóc nas w szukaniu tego dobra. Może pomocą jest też to, żeby podzielić się z kimś naszymi trudnościami dotyczącymi konkretnych grzechów, jakoś otworzyć swoje serce i powiedzieć, pomóż mi z tego wyjść, powiedz mi, co mogę zrobić, żeby nie iść tą drogą. Bądź mi w tym towarzyszem, bądź mi trochę jak taki anioł stróż, który otworzy mi oczy wtedy, kiedy jestem już blisko, żeby to zrobić. To są moje propozycje. Jestem ciekawa, jakie są Wasze. Dajcie znać w komentarzach. I jeszcze taka rzecz już trochę poza odcinkiem. Niektórzy z Was prosili mnie o to, żeby nagrać jakiś odcinek z pytaniami i odpowiedziami. Jestem gotowa to zrobić, jeszcze nie wiem jak. Także jeśli macie do mnie jakieś pytania, to zostawcie po prostu w, pod tym filmem.
To ja spróbuję jakoś się nad nimi zastanowić i kiedyś nagrać jakieś w miarę sensowne, mam nadzieję, odpowiedzi. Tymczasem życzę Wam wybierania dobra, budowania wdzięczności, bo wdzięczność jest też czymś, co nas chroni przed grzechem. Jeżeli oddajemy Bogu chwałę, jeżeli nie kradniemy Jemu tego uwielbienia, które Mu się słusznie należy, jeżeli potrafimy też być wdzięczni wobec ludzi, wobec samych siebie, to jest spora szansa, że nie będziemy wybierać czegoś, co jest złe, bo nie będzie w naszym życiu po prostu miejsca na to zło. Będziemy tak przesiąknięci radością, wdzięcznością i Jego miłością, że będziemy chcieli iść tylko tą drogą. Także tego Wam życzę i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, wybierajcie dobro. Do zobaczenia. Cześć.